Witam wszystkich. Dzisiaj robię same bułeczki. Pokażę, jak można poradzić sobie z kręceniem bułek, jak w ogóle zacząć kręcić bułki, jak do tego dojść, żeby w ten sposób kręcąc, żeby po prostu za każdym razem nam wyszło. Jaka ładna, fajna, skręcona bułeczka na okrągło. Dla początkujących, jeżeli nie wie jak zacząć, jeżeli ktoś początkujący nie wie jak zacząć kręcić bułki, jak sobie z tym poradzić, czy jakiś praktykant, czy ktokolwiek gospodyni w domu, na dłoni położyć i kręcić w ten sposób. I później, jeżeli przyspieszymy ruchy, samo będzie nam się ogarniać, zaokrąglać w dłoni. Na tym to polega właśnie kręcenie bułek. Im bardziej przyciśniemy dłoń, tym bardziej wyciśniemy byłą fermentację, żeby fermentowało od nowa. Zobaczcie, jak ładnie skręcona. Jeżeli chodzi o dwie ręce, a ktoś jest naprawdę początkujący, taki żart w piekarniach bywał, zmocz se ręce, to będzie ci się lepiej kręciło. To nieprawda, bo to <laughs> zmoczysz ręce, to się zakleisz. Najlepszym sposobem jest, ja tu mam oliwę, dosłownie troszeczkę wezmę oliwy na dłoń, posmaruję stół i zobaczcie. Zobaczcie, jak się obraca ciasto pod moimi dłoniami. Pod moimi dłońmi. I na tym polega kręcenie bułeczek. Bardzo prosty sposób, ale to jest po prostu jedyny sposób. Nie słyszałem i nie widziałem, żeby ktoś inaczej kręcił bułki. Ewentualnie jeszcze do zewnątrz. Ja się nauczyłem do wewnątrz. Ale zasada jest w sumie taka sama. Kręcąc bułeczkę, już mi się mąka wdała tutaj, nie szkodzi. Zaciskam palce, przyciskam dłoń do stołu. Im bardziej palce zaciskam, tym mniej się ciasto dotyka stołu i zaczyna się obracać w dłoni. Widać to chyba dobrze. I w ten sposób dojdziemy do praktyki. Już w końcu w sumie nie będziemy potrzebowali oleju, tylko po prostu będzie nam wychodzić w ten sposób samo.
Prosty sposób. Teraz następna rzecz. Jeżeli byśmy chcieli robić przykładowo bułki, już położę sobie papier, bułki, świderki albo rogale, to też zaraz pokażę. Świderki to formować bułki powinniśmy właśnie już ze skręconych, tak uformowanych bułeczek, żeby troszeczkę ciasto odpoczęło, było łagodne do formowania. Czyli rozwałkowywuję na wąski lęk, powiedzmy przykładowo taki, i skręcam jedną stronę, żeby mi się zawinęło. I jednym rzutem i to już mi tak zostanie na blasce. Natomiast żeby rogala zrobić, to musimy rozwałkować bułki na placki, żeby były podłużne. To już na to też się przygotowałem. I teraz zanim zacznę robić rogala, to ciasto musi mi chwileczkę odpocząć, z 2-3 minuty, nie dłużej, żeby znowu nie było za miękkie. To jest taki czas, jak się rozwałkuje z 10 placków, to ten pierwszy już jest gotowy do robienia rogala. Za chwileczkę pokażę rogala. Za bardzo mi jeździ. I też bierzemy na olej, na sam początek, dopóki się nie nauczymy. Proszę bardzo. Jeden, żeby nam się nie ślizgało, dopóki nie wejdziemy do wprawy. Tak zawijamy rogala. Jak się Wam podoba? Mam nadzieję, że fajnie, że ładnie.
Nauka nie jest wieczna. Po prostu to tylko praktyka i troszkę praktyki wejdzie. No i jak widać z szarych, nieudanych prób po czasie, jeżeli będziemy mieli tą cierpliwość, można zrobić samemu jakieś wypieki w domu. Zaczną pojawiać się kolory. To nie jest żadna magia. To tylko chęć i cierpliwość. A takie coś przyjdzie samemu. Zobaczcie, już się kanapki robią. Jak miło.
Bułeczki palce lizać.
Dziękuję za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, subskrybuj ten kanał, daj lajka, udostępnij, skomentuj. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.